W tym materiale poruszam temat, który bywa traktowany jak słoń w pokoju. Wiele osób go zauważa, ale mało kto ma odwagę o nim rozmawiać. Chodzi tutaj o pytanie, czy niezależny konsulting przed wdrożeniem systemu MES to mądra decyzja, czy może tylko przepalanie budżetu projektu. I być może myślisz sobie teraz, ok, kolejna firma konsultingowa próbuje mnie przekonać do tego, że ich usługi to niezbędny krok w trakcie wdrożenia i od razu tłumaczę, nie taki jest cel tego wideo. Chcę dać Ci uczciwą, opartą na moim doświadczeniu mindmapę, która pozwoli podjąć decyzję w realiach Twojej firmy, Twojego budżetu i Twoich celów. I nie będę Ci niczego sprzedawać. Zamiast tego pokażę Ci konkretne scenariusze, w których konsulting jest jedną z lepszych decyzji, jakie można podjąć, oraz takie, w których szczerze odradziłbym tę usługę. Jeżeli się jeszcze nie znamy, ja nazywam się Jacek Quaeck, na co dzień w SOLDIS pomagam menedżerom produkcji, by wdrażanie rozwiązań Smart Manufacturing było rzeczywiście smart. A to jest podcast Hello Smart Manufacturing. Zaczynajmy. Zacznijmy od sytuacji, w której powinna Ci się zapalić pierwsza czerwona lampka. Jeśli ktoś przychodzi do firmy, rozmawia 2 godziny i na koniec mówi: wiem, czego potrzebujecie, system X od firmy Y jest idealny, to najczęściej nie jest to konsultant, tylko handlowiec. Na tym etapie dobry konsultant ma więcej pytań niż odpowiedzi, bo jego celem jest zrozumienie Twojego biznesu, a nie domknięcie sprzedaży produktu, zwłaszcza jeśli ma od niego prowizję. Druga czerwona lampka. Jeśli słyszysz, dajcie mi dostęp do danych, porozmawiam z kilkoma osobami i za miesiąc wrócę z raportem i rekomendacją, to jest to model, który często kończy się porażką. Już tłumaczę dlaczego. Wiedza o procesach i potrzebach nie powstaje w organizacji, tylko wyjeżdża razem z konsultantem i wraca jako gruby dokument, którego nikt nie rozumie i z którym nikt się nie utożsamia. Dobry konsulting to praca warsztatowa, która odbywa się u Was w firmie i Wasi ludzie są realnymi współautorami tych wszystkich ustaleń. Dopiero wtedy ma prawo to funkcjonować i odpowiednio zadziałać. Kolejna czerwona flaga to sytuacja, w której rozmowy kręcą się wyłącznie wokół technologii. Jeżeli słyszymy hasła typu serwer, SQL, API, chmura, a nikt nie pyta o cele na najbliższe 3-5 lat, o wasze kluczowe wskaźniki wydajności, problemy jakościowe czy presję konkurencji, to znaczy, że rozmowa dotyczy narzędzi, a nie celu.
Technologia jest ważna, ale jest tylko środkiem do osiągnięcia konkretnych efektów biznesowych. Słaby konsultant pyta, co chcecie kupić, a dobry, dlaczego chcecie to kupić i jaki problem biznesowy ma to rozwiązać. W ofercie widzisz punkt przeprowadzenia analizy przedwdrożeniowej. Brzmi profesjonalnie, ok, ale co to właściwie oznacza? Jeśli nie ma tam listy konkretnych namacalnych produktów, które otrzymasz na koniec, na przykład mapa procesów to be, specyfikacja w modelu MoSCoW, czy szczegółowy model ROI, albo rekomendacja trzech konkretnych dostawców, to tak naprawdę kupujesz kota w worku. Kolejna czerwona lampka to sytuacja, w której konsultant po godzinie rozmowy nieustannie przytakuje. Mówi tak, dokładnie tak trzeba to zrobić, tak jak to robicie od 20 lat, wszystko pasuje, wszystko się zgadza, powinniśmy wdrożyć system i dokładnie odwzorować te procesy, które macie w firmie od wielu lat. Rolą konsultanta nie jest przytakiwanie i potwierdzanie tego status quo, który już macie. Jego rolą jest zadanie odpowiednich pytań. Dlaczego tak robicie? Czy jesteś pewien, że to jest przyczyna problemu, a nie jej objaw? Jeżeli konsultant nie zmusza cię do myślenia, to nie wnosi wartości do tego projektu. I ostatnia czerwona lampka, która powinna sygnalizować, że coś może pójść nie tak. Ja miałem kiedyś taką sytuację. W projekcie, który realizowaliśmy równolegle z wdrożeniem systemu WMS, przyjechał konsultant z renomowanej firmy. Elegancki garnitur, drogi zegarek, a kiedy zostaliśmy zaproszeni, by pójść wspólnie na halę produkcyjną, spojrzał na swoje buty i zapytał, czy to na pewno konieczne. Konsulting, który odbywa się tylko w sali konferencyjnej, jest bezwartościowy. Prawdziwy konsultant musi założyć buty ochronne, ubrudzić ręce i spędzić godziny na rozmowach na hali, bo to właśnie tam, a nie w segregatorach w procedurach, poznajemy prawdę o produkcji. Ok, i tak wygląda nasza sytuacja, jeżeli chodzi o czerwone lampki i scenariusz, w którym konsulting jest po prostu przepalaniem budżetu. Popatrzmy teraz na drugi scenariusz, gdzie traktujemy konsulting jak rzeczywistą pomoc i wsparcie w naszym wdrożeniu.
Odwróćmy sytuację, kiedy konsulting nie jest kosztem, ale jedną z lepszych inwestycji, jakie możecie zrealizować. Oto sygnały, które świadczą o tym, że masz do czynienia z prawdziwą wartością. Pierwsza zielona lampka zapala się wtedy, kiedy widzisz, że konsultant zaczyna zadawać właściwe pytania. Jakie to są właściwe? Takie, w których pyta o wasze wyzwania. Z jakimi wyzwaniami mierzy się właśnie wasza firma? Jakie są cele strategiczne na najbliższe lata? Co nie pozwala spać w nocy szefowi produkcji? Taki konsultant chce zrozumieć kontekst, bo wie, że system MES musi być odpowiedzią na konkretne problemy biznesowe. Druga zielona flaga. Zamiast obiecywać gotowy raport, ekspert proponuje Wam serię warsztatów. I to Twoi ludzie pod jego okiem i według jego metodologii mapują procesy i definiują wymagania. Co zyskujesz? To rozwiązanie idealnie dopasowuje się do Waszej rzeczywistości, a nie bazuje na przypuszczeniach takiego konsultanta. Co ważniejsze, pracownicy stają się współautorami zmiany, co dramatycznie zmniejsza późniejszy opór przed wdrożeniem. Taki konsultant odchodzi, a wiedza i zaangażowanie zostają. Dobry konsultant to po części detektyw, a po części analityk. Nie zadowoli się hasłem mamy przestoje. Będzie drążył. Ile godzin w miesiącu? Jaki jest koszt roboczogodziny? Ile zleceń przez to straciliście? Pomoże Ci zbudować szczegółowy model biznesowy. Pokażę także czarno na białym, ile kosztuje Cię stary sposób robienia rzeczy i jaki jest policzalny zwrot z inwestycji. Z takim dokumentem rozmowa z zarządem o budżecie staje się formalnością. I co ważniejsze, po współpracy nie zostajesz z teoretycznym opracowaniem, ale z pakietem startowym, który zawiera precyzyjną listę wymagań funkcjonalnych, mapę docelowych procesów biznesowych, solidny business case z analizą ROI i niezależną rekomendację dwóch, trzech dostawców. I to będzie Twoja mapa drogowa, dzięki niej ruszysz w dalszą podróż z pewnością, że idziesz w dobrym kierunku.
I na koniec, w każdej firmie są konflikty. Produkcja chce wydajności, jakość precyzji, a IT ma swoje standardy. Taki konsultant jako osoba z zewnątrz staje się po części obiektywnym sędzią, mediatorem. Potrafi pogodzić sprzeczne interesy i wypracować czasami kompromis i często już ta jedna rola warta jest ceny całej usługi. Największą wartością jest jednak redukcja ryzyka. Koszt eksperta to ułamek procenta w porównaniu do kosztów wyboru złego systemu czy nieudanego wdrożenia. Pomyśl o tym jak o polisie ubezpieczeniowej dla Twojej najważniejszej inwestycji technologicznej. Ok, wiemy już, jak odróżnić dobrego konsultanta od złego, ale czy Twoja firma w ogóle potrzebuje takiego zewnętrznego konsultanta? Zadaj sobie te trzy pytania. Czy masz w firmie kogoś, kto ma czas, by prowadzić taki projekt? Taka analiza przedwdrożeniowa to nie zadanie po godzinach, to minimum połowa etatu na najbliższe 2-3 miesiące. Pytanie drugie. Czy masz kogoś, kto zachowa obiektywizm? Czy szef produkcji będzie w stanie obiektywnie ocenić potrzeby działu jakości i odwrotnie? I finalnie, czy masz kogoś z doświadczeniem we wdrożeniach MES? Kogoś, kto wie, jakie pułapki czyhają po drodze? Jeżeli na którekolwiek pytanie odpowiedziałeś nie, to znak, że potrzebujesz wsparcia z zewnątrz. A jak wybrać odpowiedniego człowieka? Pytaj o metodologię. Niech opowie krok po kroku, jak wygląda tydzień pracy, jakie robi warsztaty, jakich narzędzi używa. Oprócz tego poznaj człowieka, a nie firmę. Upewnij się, kto imiennie będzie realizował projekt. Często na spotkaniu handlowym widzisz seniora, a do pracy przychodzi junior. Zaproponuj także mały, płatny projekt pilotażowy, na przykład jednodniowy warsztat z mapowania procesów. Już po 8 godzinach będziesz wiedzieć, czy jest między wami chemia, czy ten ekspert zna się na rzeczy. Wróćmy teraz do pytania z początku. Kiedy konsulting to inwestycja, a kiedy koszt? Zły konsulting to koszt. To teoretyczny raport, który ląduje w szufladzie, bo nikt go nie rozumie. Dobry konsulting to inwestycja. To proces budowania wiedzy wewnątrz Twojej firmy. Konkretna mapa drogowa i polisa chroniąca przed ogromnym błędem. W dzisiejszym świecie nie stać Cię na podejmowanie kluczowych decyzji w oparciu o przeczucie. Inwestycja w rzetelną ekspertyzę na starcie to najmądrzejsza decyzja, jaką możesz podjąć jako lider.